Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zniszcz ten dziennik. Ogólnie nagrywam tą trzecią część drugi raz i niestety te wyzwania, które zrobiłem, już wykonałem, ale one na szczęście nie są takie jednorazowe, więc mogę je wykonać drugi raz. Pierwszy raz mi się nie nagrało, gdyż po prostu jakoś mi tak dziwnie kamera za szybko szła i obraz był się kompletnie rozjechał z tym, co mówiłem. Ale mam nadzieję, że teraz było trochę lepiej, bo zrobiłem parę prób i się na szczęście udało, więc no cóż, pierwsza próba się nie udała. Ja na szczęście pamiętam, jakie wyzwania zrobiłem. Zrobiłem wyzwanie na przykład... Jakie ja tutaj wyzwanie zrobiłem? O, na przykład to. Naskrób używając ostrego przedmiotu. No ogólnie ja już tutaj naskrobałem, ale zrobię to dla was drugi raz i naskrobię na tej drugiej stronie. Więc tutaj zaczynamy fight. Czekajcie, mam nadzieję, że będzie widać. A, szoruję, szoruję, szorujemy sobie stronkę. Wow! Czekajcie, ja tutaj naskrobię, bo tak jakoś lepiej widzę. Okej, ależ naskrobałem, tak. Naskrobałem drugi raz. Yeah! Na tej białej stronie nawet trochę gorzej widać, ale co tam. Okej, pierwsze zadanie z bańki. Teraz następne zadanie, które robiłem, to było zadanie, zaraz wam pokażę, bo ja pamiętam na szczęście. Nie pamiętam, na której stronie. O, robiłem to zadanie. Połącz kropki, zamknij oczy, znaczy zamknij oczy, połącz kropki z pamięci. Więc zrobimy, tylko zrobimy innym kolorem dla niepoznaki. Czerwonym kolorem. Mam nadzieję, że będzie widać. Będzie. Kurde, tak nie mam rozeznania. Tak muszę, okej. Teraz będzie dobrze? Widać? O, czekajcie. O. Wow! Teraz mi wyszło dużo gorzej niż za pierwszym razem. Wyszło mi takie coś. Te czerwone są prawidłowe, więc patrzcie na te czerwone. No, tak nie do końca, ale trochę się udało. <laughs> Dobra. Oj, kamerka, proszę cię. Cześć, tu jestem fokus. Okej. Dobra, więc to jest ten. Teraz następne. To było. O, tak, to było. Tego nie było. Ta strona to znak. Co chcesz, by przekazał? No ja już tutaj zrobiłem, ale zrobię na drugiej stronie jeszcze kolejny znak. Więc zaczynamy.
Tak, zrobię podobnie, ale trochę jednak ze zmienionym. Tak, wiem, ten mój trójkąt jest zabójczy. Ale wyszło mi takie coś. Ten drugi jest, znaczy nie, ten jest prawidłowy. Czyli nakaz przepuszczenia. Czyli pierwszeństwo. Ustąpić pierwszeństwa, no Boże. Jezu, jak ja się zaplątałem. Okej. I teraz jest czwarte zadanie. Narysuj linię długopisem lub ołówkiem. Co? Wiecie? Policz palec i rozmaż linię. Okej, to zrobimy. Ale tym razem wezmę ołówek, bo ołówkiem może będzie trochę lepiej rozmazać. Mam ołówek, tak wiem, trochę brzydki, mi się tak strasznie poniszczył, ale okej. Zrobiłem trochę ładniejszą linię. O, czekajcie. O, zrobiłem takie linie. Patrzcie na, nie, patrzcie na te linie. Tak, te są teraz zrobione. I poliżemy. <laughs> O, ciężko się rozmazuje takie linie. <laughs> No kurde, niestety, no. Jakoś tak słabo to idzie z tymi liniami, nie. O. Jakoś tak słabo, nie widać niestety. No, żeby było... No niestety, no. Trudno rozmazać te linie na tej kartce. Za pierwszym razem jak nagrywałem długopisem, to <laughs> też mi się nie udało. I ostatnie zadanie, jakie mam zrobić, znaczy, które już miałem, to ślizgaj dziennik tą stroną w dół przez długi korytarz, ok. Biorę teraz kamerkę do siebie, żeby było widać. Nie wiem, czy było widać. Jeśli nie, to ja jeszcze raz pójdę, czekajcie. Ma być ta strona. Połóż tą stronę. Okej, biorę jeszcze raz. <laughs> Muszę się jednocześnie patrzeć, czy widać korytarz. O, teraz pojechało ładnie. Niestety się przewrócił, ale co tam. Czekajcie, zaraz do was wracam, tylko idę po mój dziennik. Misia!
Okej. Spokojnie, kocie. Tak, mój kot już się dobierał do dziennika, ale... <laughs> Dobra, nieważne. Dobra, więc to by było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym odcinku Zniszcz ten dziennik i innych filmów. Pa, pa! A, mój dziennik.